Jedną z pierwszych elementów, które stwierdzasz, że chcesz sobie zautomatyzować w domu, są rolety. Są rolety dlatego, że stoisz przy nich tak. Jeżeli nie masz takich dzwonkowych, tylko masz takie, że musisz, przepraszam, jeżeli masz takie dzwonkowe, czyli musisz trzymać i czekać, aż zjadą przez półtorej minuty. I to jest taka myśl, czy to się da zautomatyzować? Da się. Da się za pomocą różnego rodzaju urządzeń automatyzujących przekaźników. Jeden z nich jest BleBox shutterBox, który Wam dzisiaj zaprezentuję. Zapraszam. shutterBox wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o jego wygląd, to wygląda kompletnie inaczej niż wszystkie przekaźniki, ale to już możecie zobaczyć w moich pozostałych filmach BleBoxa. Ogółem BleBox wymyślił sobie swój własny, um, swój własną budowę przekaźników, która jest znacznie bardziej odporna właśnie na wysokie temperatury, a, a które mogą panować właśnie za przekaźnikiem. Jest ogółem lepsza niż zwykłe, typowe plastikowe przekaźniki. No one wyglądają nietypowo, ale no, indywidualnie i to mi się podoba. To jest fajne. Ten przekaźnik zresztą nie ma być piękny, tak? On ląduje u Was za włącznikiem światła, tam go pakujecie, podpinacie odpowiednio kablami i tyle. Jeżeli chodzi o ten włącznik i jego kable, to tutaj podłączamy go do silnika od rolet. Możemy coś źle popodłączać, więc najlepiej, żeby to robiła osoba, która się na tym zna. Najlepiej, żeby to była osoba, która się na tym zna, ale typowy elektryk sobie poradzi, bo to nie jest jakoś super skomplikowane. Potrzebujecie um, wyjścia do rolet, do silnika do rolet, do e, włącznika do światła i potrzebujecie oczywiście kabla N. Tak jak widzicie, jest tego trochę, więc jeżeli chodzi o puszkę, której potrzebujecie minimum, to jest głęboka puszka, to jest minimum. Najlepiej, żeby to była puszka, puszka z kieszenią. Widzicie zresztą, że fajnie on się może do takiej kieszeni schować. Jeżeli macie zwykłą płytką puszkę, to nie kombinujcie, nie uda się. A jeżeli macie głęboką puszkę, w której wasz elektryk zdecydował się schować elektrykę z całego mieszkania, to też może być problem. I wtedy będzie trzeba kuć. No ale miejmy nadzieję, że, że mimo wszystko nie trzeba i będziemy mogli taki przekaźnik zamontować. Przekaźnik ten działa nam po Wi-Fi. Tutaj jest taka mała dioda, która miga, gdy, gdy zostanie on podłączony odpowiednio do prądu. Działa on po Wi-Fi i jak to ma w swoim typie BleBox, to Wi-Fi będzie silniejsze niż wasz router. Ogółem naprawdę czekam, a wiem, że moje artykuły czyta szef BleBoxa. Serio, zacznijcie robić routery. To jest niesamowite, jak potężne są te małe urządzenia w porównaniu do czegokolwiek innego, co my testujemy. Serio, podłączasz się do Wi-Fi, jedyna rzecz, jaką widzi, BleBox, shutterBox, R-Sensor, ale zawsze ma początek BleBox. Więc on działa po Wi-Fi. Jeżeli chodzi o, o tym, jak go podłączymy, to teraz zobaczycie, Jak wygląda podłączenie? Mniej więcej do, do włącznika światła. U mnie właśnie to było przy roletach w salonie. Następnie musimy ściągnąć sobie aplikację, aplikację W BOX, która jest od BleBox. Ona nie jest najładniejsza, nie kłamujmy siebie, ale wiem, że BleBox mocno pracuje nad jej ulepszoną wersją. Widziałem już screenshoty, wiem, że będzie o wiele fajniej wyglądać, więc nie mogę się doczekać, aż taka będzie. Łączycie się z tym urządzeniem po Wi-Fi, wchodzicie do aplikacji, pamiętacie, żeby dodać mu hasło do waszego Wi-Fi i podłączyć go do Wi-Fi, żeby nie musieć się łączyć z nim bezpośrednio i w tym momencie możecie już nim sterować. Tak się prezentuje aplikacja. Ja sobie teraz dam, żeby roleta jechała w dół. Widzicie, że ona zjeżdża. Teraz ją sobie zatrzymam i kliknę, żeby jechała w górę. I ona podjeżdża nam do góry. Czyli możemy sterować góra, dół oraz yy, zastopować tą roletę w dowolnym miejscu. BleBox oficjalnie nie ma wsparcia dla HomeKit, aczkolwiek działa bardzo fajny plugin Homebridge BleBoxowy, dzięki któremu jesteście w stanie zeskanować swoje, swoje urządzenia i dodawać tam właśnie urządzenia BleBox. Więc nie jest to natywna mm, integracja, nikt Wam nie da żadnej gwarancji, że to będzie dobrze działało, ale ja tak mam podpiętego AirSensora, mam tak podpiętego, podpięte inne urządzenia i powiem szczerze, że działa w porządku, więc jestem z tego zadowolony. Przekaźnik sprawdza się w tym, co ma robić. Możemy obniżyć rolety, możemy je podwyższyć, możemy je ustawić na zadanej wysokości. Co jest fajne, BleBox ma wsparcie dla asystenta Google oraz dla Alexy, więc możemy go spiąć z tymi dwoma asystentami. Tak jak Wam wspominałem, dla HomeKit nie ma natywnego wsparcia, ale ma wsparcie poprzez Homebridge, więc może kiedyś tutaj również pojawi się um, ikonka HomeKit. Mam taką wielką nadzieję. Jeżeli szukacie sprawdzonego przekaźnika, czyli takiego raczej, który sobie poradzi w wysokich temperaturach i w ciężkich warunkach, to wydaje mi się, że BleBox ma najlepsze pod tym względem produkty i to Wam zdecydowanie z ręką na sercu mogę polecić. A jeżeli chodzi o to, gdzie je kupić, to tutaj polecam Wam sklep ultrasmart kropka p l. To właśnie z tego sklepu dostaliśmy całą partię BleBoxów i to właśnie na tym sklepie możecie znaleźć bardzo fajne oferty na BleBox. Ja mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Oczywiście zapraszam Was do pozostałych recenzji BleBoxów. No i do zobaczenia na pozostałych filmach SmartMe oraz na portalu smartme kropka p l.